Czyżby już było nas widać?
Jeszcze nie.
Nie. A? Już widać nas chyba na Facebooku. Możliwe, że widać nas też y, na ziaja kropka com. Nie wiem, czy widać nas na Instagramie.
Po prostu dajcie znać.
Dajcie znać, czy widać nas na Instagramie, bo y, oto przed nami live numer czterdzieści sześć.
czterdzieści sześć. Muszę Ci, Marta, powiedzieć, że ja w ogóle lubię piątki, nie wiem jak Ty, ale dzi- no tak.
A dzisiaj jest piątek?
Dzisiaj jest...
Dzisiaj jest cza- czarny piątek.
No dzisiaj mamy Black Friday, więc w związku z tym no nie mogliśmy się z Państwem nie spotkać, nie mogliśmy z Państwem nie zrobić live'u, żeby opowiedzieć o tym wszystkim, co przygotowaliśmy z okazji tak ważnego wydarzenia, jakim jest Black Friday.
Dzisiaj przez przynajmniej godzinę jesteśmy tu y, dla Państwa i właściwie nie ma konkretnego tematu tego spotkania poza poradnikiem zakupowym.
Black Friday to jest taka okazja, kiedy możecie naprawdę z dużym rabatem skorzystać z naszej oferty, całej oferty. Za chwilkę będziemy mówić też o szczegółach, więc to jest też niesamowita okazja dla Was, żeby zadać nam jakiekolwiek pytania dotyczące pielęgnacji twarzy, ciała, włosów, wszystko, co Wam przyjdzie na myśli, wszystko, co będzie Wam pomocne w doborze produktów na ziaja kropka com, w sklepach Ziaja dla Ciebie, będzie dobrym, dobrą motywacją, żeby właśnie te pytania do nas dzisiaj kierować.
Ja tylko jestem bardzo ciekawa, czy Instagram nas widzi. Dziewczyny, możecie potwierdzić, czy, czy nas widać? E, w każdym razie, bo już tak wspominamy o tym Black Friday, e, niektórzy z Państwa, ci, którzy, nie ukrywam, słuchając mojej rady, idąc za moją radą, zapisali się do Ziaja Klubu i zapisali się do bazy S M S-owej, już od wczoraj mogli skorzystać z bardzo ciekawej promocji. Natomiast chcemy Wam powiedzieć, żeby tu już nie było wątpliwości, Black Friday trwa dzisiaj na ziaja kropka com i tam wszystko przecenione jest do dwudziestu pięciu procent. Natomiast w sklepach Ziaja dla Ciebie również trwa, trwa Black Friday, tylko to jest już bardziej taki właśnie Black Weekend. E, tam dwadzieścia pięć procent na wszystko znajdziecie dzisiaj oraz jutro.
Nie pozostaje nic innego, jak wybrać się na zakupy, na zakupy produktów Ziaja. W sklepach Ziaja dla Ciebie konsultantki chętnie Państwu pomogą w doborze najlepszych dla Waszej skóry, włosów produktów. My natomiast e, też em, poradzimy, w jaki sposób pielęgnować Wasze ciała, waszą, Wasze włosy. Mam nadzieję, że to będą przydatne też porady w kontekście zakupów nie tylko w Z D C, ale również na ziaja kropka com.
E, Zachęcamy Was dlatego bardzo mocno, żebyście już teraz zaczęli zadawać nam pytania, bo myśmy się dzisiaj przygotowały w ten sposób, że sprawdziłyśmy, które produkty Państwo najbardziej lubicie kupować, które są naszymi bestsellerami.
Troszkę je pomiksowałyśmy, żeby właśnie mieć tutaj propozycję wszystkich e, produktów do wszelkiej pielęgnacji, bo jak Państwo się domyślacie, no nie da rady całego naszego portfolio produktowego przedstawić e, na tym niewielkim w sumie <laughs> stoliku.
To jest ponad tysiąc produktów, to naprawdę nie byłoby możliwe, ale chciałam powiedzieć, że również zabrałyśmy dzisiaj dla Państwa przykłady naszych zestawów prezentowych, które również są miksami produktów w obrębie danej serii. Chętnie wami, z Wami się nimi podzielimy, chętnie Wam je pokażemy. No i oczywiście, Marta, żeby też tradycji stało się zadość, musimy powiedzieć o pewnych stałych elementach naszych live'ów. Również dzisiaj chcielibyśmy wyróżnić tą najbardziej aktywną, tą najbardziej zaangażowaną osobę, która będzie nam zadawała najwięcej merytorycznych pytań, będzie najbardziej z nami obecna podczas całego live'u. No i ta osoba co otrzyma, Marta?
Co, co może otrzymać? To, co mamy najlepszego. Szanowni Państwo, e, nie ukrywam, że to jest nasz e, bestseller. E, rzeczywiście, jeśli chodzi o sprzedaż naszych produktów Świąteczne Aromaty, sami na pewno zauważyliście, że ta limitowana seria po prostu stała się na TikToku, na Instagramie niesamowitym wiralem. Bardzo dziękujemy wszystkim osobom, które podały dalej informację, że mamy tak niesamowite limitowane produkty, ale efekt jest taki, że część z nich się po prostu już skończyła, a reszta się kończy. Także nie ukrywam, że, że dzisiaj to jest idealny moment, bo po pierwsze te produkty tańsze nie będą, po drugie możliwe, że po prostu nie będą.
Nie ma na co czekać. Dokładnie.